Witam serdecznie, z tej strony Bartek Morel, Morel Team. Jakby ktoś nie wiedział i nie znał, dzisiaj odwiedziła nas firma Röhnfried z okazji takiego jubileuszu zarówno naszego, jak i firmy Röhnfried, ponieważ firma Röhnfried będzie obchodziła teraz 75-lecie istnienia, a my ze swojej strony obchodzimy, czy będziemy obchodzić dziesięciolecie nawiązania współpracy z firmą Röhnfried Polska z panią Moniką Spychalską, ponieważ pierwszy raz gdzieś tam ta praca zaczęła się na targach w Kassel w 2014 roku, nawiązaliśmy kontakt o współpracy i teraz mamy jesień 2024, niedługo znowu targi Kassel, więc można powiedzieć, że to jest taki nasz jubileusz, też dziesięciolecie współpracy. Z okazji tego jubileuszu, można tak powiedzieć, udało się, czy może udało się, to jest złe słowo, ale wylataliśmy fantastyczne wyniki, kolejny sezon i co roku w sumie jak firma Röhnfried czy inne firmy nagrywają u nas, to mówimy, że jest to najlepszy sezon dotychczas w naszym życiu i ten sezon 2024 można powiedzieć, że pod wieloma względami też był najlepszym sezonem. Na arenie oddziałów w lotach gołębi dorosłych, bo na tych się skupiamy, wygraliśmy wszystkie mistrzostwa, jakie tylko były. Zdobyliśmy większość pierwszych lotników oddziałów w kategoriach wszystkich możliwych też, zarówno open, jak i kategoriach. Tam teraz z głowy nie pamiętam wszystkich, ale większość tych czołowych miejsc w lotnikach jest naszych. Jeśli chodzi o okręg, to wygraliśmy 7 z 10 klasyfikacji lotów gołębi dorosłych. W dwóch byliśmy jeszcze na podium, czyli 9 z 10 byliśmy na podium i w ostatniej klasyfikacji w kategorii A gołębi dorosłych, najgorszej w tym roku złożonej, byliśmy trzecim przodownikiem okręgu, więc wszystkie <clears throat> 10 mistrzostw w nagradzanej ósemce hodowców okręgu Śląsk Wschód. W regionie trzecim Śląsk 5 razy podium okręgu, mistrz kategorii GMP, mistrz kategorii Intermistrzostwo, mistrz kategorii B, pierwszy wicemistrz kategorii C oraz pierwszy wicemistrz supermaratonu. Mam nadzieję, że wszystkie wyniki dobrze powiedziałem, bo to jest z głowy, ale to można sobie zweryfikować na stronie okręgu Katowice, czy u nas na stronie okręgu Śląsk Wschód. No i z jeszcze nieoficjalnych, ale myślę, że jak film się ukaże, to już może być nawet oficjalna informacja. Jesteśmy mistrzem Polski w Generalnym Mistrzostwie Polski, prawdopodobnie pierwszym wicemistrzem kategorii B, czwartym przodownikiem supermaratonu oraz mistrzem w intermistrzostwie.
No i myślę, że są to takie wyniki, które warto zaznaczyć. Oczywiście mamy jeszcze gołębie, które gdzieś tam fajne wyniki wykręciły na wystawę. Natomiast no wiadomo, jeszcze wystawy przed nami, nawet okręgowej nie było, więc nie będziemy tutaj dokładnie o tym mówić, no ale jest szansa. Planujemy tam wystawić w ogóle z 5-6 gołębi do reprezentacji, do wystawy okręgowej. Myślę, że spokojnie zapewnią sobie reprezentację na wystawę ogólnopolską, a wtedy zobaczymy, co tam wyjdzie. Natomiast myślę, że co najmniej 4-5 gołębi ma szansę na bardzo wysokie lokaty w kraju w różnych kategoriach. Także naprawdę sezon mega udany. Teraz możemy przejść do pytań, które zostały nadesłane, czy są nadsyłane regularnie do firmy Röhnfried w związku gdzieś tam z naszą osobą, z naszą hodowlą i odpowiemy po prostu na te najczęściej zadawane pytania.
Tak, dokładnie Bartek, tak jak mówisz, tutaj do firmy napływa wiele pytań odnośnie właśnie twojej współpracy, jak to się zaczęło, a teraz tym bardziej przy tych takich no, spektakularnych wynikach. Także tutaj wybrała szefowa 10 pytań takich, które po prostu nie jakieś bzdety, tylko które po prostu pomogą młodym hodowcom czy niektórym hodowcom ukierunkować się w jakimś stosunku czy do tej firmy, czy do niektórych tych rzeczy. Także może zadamy Ci teraz takie pierwsze pytanie. Myślę, że już tą swoją wypowiedzią tutaj odpowiedziałeś na nie. Jak długo znasz markę Röhnfried?
No markę to można powiedzieć, bo odkąd zaczęliśmy tam współpracować, no to powiedziałem, ale odkąd znam w ogóle markę, to od dzieciaka. Ja nie pamiętam, kiedy dokładnie zacząłem hodować gołębie, bo gołębie były u mnie w domu cały czas. W mojej świętej pamięci dziadzio Edward miał gołębie, mój tata miał gołębie i ma do tej pory. I ja też z tymi gołębiami byłem wychowany. Wiadomo, że wtedy, w tamtych latach, bo to było lat temu, nie wiem, no z 25, może więcej, nie było takiego dostępu do specyfików, do suplementów, jak jest to w tej chwili. Więc jeździliśmy gdzieś tam z tatą głównie no, do sklepów jakichś, które były, czy tu w Siewierzu, czy gdzieś tam w Jaworznie były takie sklepy. No i gdzieś się coś tam kupowało, czy na wystawie ogólnopolskiej, którą też odwiedzaliśmy co roku całą familią. To gdzieś tam, no pamiętam te pierwsze preparaty, to były właśnie jakieś kupione w tamtych czasach, czyli około te 25 lat temu. I to był taki pierwszy kontakt z marką Röhnfried, jakieś pierwsze gazetki, kuriery, które gdzieś tam się pojawiały, czy nawet ulotki, może kalendarze. No to były gdzieś tam pierwsze jakieś takie spotkanie z firmą Röhnfried.
Okej, drugie pytanie. Dlaczego zdecydowałeś się na Röhnfrieda, markę, która w Polsce nie była lata temu aż tak znana, a do tego jedna z najdroższych?
No jeśli chodzi o w ogóle suplementację, to próbowałem wszystkiego. Nie wiem, czy jest coś, czego na tamte czasy było i ja bym nie próbował, bo od początku chciałem osiągać te wyniki, chciałem lotować, pomimo że nie było wiedzy, nie było możliwości, to ja zawsze bardzo ambitnie do tego podchodziłem. Więc jeśli chodzi, wiadomo, że pieniędzy też nie było, nie ukrywajmy. Natomiast no, ja uważałem, ja zawsze chciałem w te gołębie inwestować, uważałem, że jeśli chcę od nich czegoś wymagać, to muszę dać coś od siebie, więc tu kwestia ceny to nie była aż taka decydująca, bo też tych gołębi nie było dużo nigdy. Natomiast no, próbowałem takich znanych marek zachodnich, no bo gdzieś tak to byłem też, że tak powiem, nauczony w tamtych czasach, że to co zachodnie to niby lepsze. I gdzieś tam czy Herbotsa preparaty, czy wtedy był Comet bardzo znany, czy Röhnfried, to były takie wiodące marki na świecie. A co mnie przekonało w sumie? W Polsce może nie był tak bardzo reklamowany jeszcze Röhnfried, nie był tak znany, ale ja jednak bardzo dużo obracałem się na zachodzie wśród hodowców i moim takim idolem gołębiarskim na tamten moment to był bez wątpienia Bart Gierix. I właśnie podczas targów w Kassel Bart Gierix opowiadał mi o tym, czy tam wcześniejszych wizyt w ogóle u niego, opowiadał mi o tym, że używa tych suplementów, gdzieś tam przyjeżdżając do niego widziałem całą paletę tych produktów z Röhnfrieda, która stała. No i gdzieś tam chciałem podążać śladami tego mojego idola. I zacząłem pytać o te produkty, jak stosuje, co stosuje, czemu stosuje. Bardzo fajnie, rzeczowo mi odpowiadał. Później widziałem te produkty jeszcze w innych kilku hodowlach zachodnich. No i po prostu na targach w Kassel wtedy w 2014 roku zaprosił mnie Bart na stoisko, bo był tam jako gwiazda na stoisku Röhnfrieda i zaprosił mnie do rozmowy wtedy, kurczę, nie pamiętam już z którymś z dyrektorów marki Röhnfried, nie pamiętam, czy to był jeszcze Alfred Berger, czy to był kolega Wolf, ale w każdym razie no tam Bart mnie przekonał do tego, żeby spróbować odezwać się do marki Röhnfried.
Okej. Kolejne pytanie. Czy pamiętasz, od których produktów zacząłeś stosowanie preparatów Röhnfrieda?
Pamiętam. Mój pierwszy produkt, jaki używałem, to był bardzo tani wtedy, znaczy jak na tamte czasy i na tą firmę to był tani produkt, więc było mnie na niego stać. Gluka C. Już chyba tego produktu nie ma, później przez MUM został zastąpiony, ale Gluka C to był ten produkt numer 1. BioAirFresh to był produkt numer 2 i bodajże Blitz Maxi Craft to były takie kapsułki szklane, to się łamało i wylewało taką jedną dawkę, więc to były takie trzy pierwsze produkty firmy Röhnfried, z którą miałem kontakt, takie spotkanie, nie? To od nich się na pewno zaczęło.
Które z tych wymienionych produktów zostały z Tobą do dziś?
Wszystkie trzy, no bo Gluka C to jest teraz, tak mi się wydaje, jeśli się mylę, to przepraszam, ale wydaje mi się, że to jest teraz MUM, więc MUM używam do tej pory cały czas. To kurczę, MUM używam już będzie no około ponad 20 lat w hodowli. Blitz MaxiCraft teraz już chyba w ogóle nie ma, jest Blitzform, no to też używam cały czas do tej pory. No i BioAirFresh też zmienił zupełnie że tak powiem, i stan skupienia, i wygląd, bo wtedy to były takie butelki z olejkiem eterycznym, z dozownikiem, które się psikało, taki bardzo gęsty olejek, super on był. No a teraz jest to wiadomo w puszce, w sprayu, ale też cały czas jest u mnie w hodowli przez te 25 lat już.
Kolejne pytanie, skąd czerpałeś wiedzę o stosowaniu Röhnfrieda?
No to tak jak mówiłem, głównie tutaj od hodowców jakichś tam zachodnich, którzy no, podawali te produkty, którzy mieli już jakąś większą wiedzę, większe doświadczenie. Wiadomo, że jeśli chodzi o tutaj Barta Gieriksa, no to miał bardzo duży wpływ na to. Druga rzecz to też jakieś tam gazetki, a trzecia rzecz no to własna skóra i doświadczenie. No, metodą prób i błędów wszystko jakoś się tam stosowało, wyciągało się własne wnioski, układało własny jakiś tam plan działania i tak to wszystko przebiegało przez te wszystkie lata. Wiadomo, że człowiek też się uczył, swoje wnioski wyciągał i przekładał to na swoje stado wszystko.
Kolejne pytanie, czy chętnie stosujesz, testujesz nowe produkty marki Röhnfried?
Powiem tak, na pewno nie wszystkie, no bo wiadomo, że to jest olbrzymia gama produktów i wszystkich się nie da stosować. Natomiast takie, co kojarzę w ostatnim czasie, co weszło nowe, na przykład Vitalotop. Uważam, są też takie produkty, które czasem dostajemy do testowania, a one finalnie nie wchodzą na rynek. I no były produkty i bardziej, i mniej udane, natomiast na przykład Vitalotop to jest bardzo dobry produkt udany, który stosuję chętnie i uważam, że jest bardzo dobry. Drugi taki produkt, który też jest relatywnie od niedawno, to jest Avitestin. Też uważam, że bardzo fajny produkt i też stosuję i chciałem. I coś jeszcze, kurczę, było w ostatnim... I Rotosal też jest relatywnie, wydaje mi się, że od niedawna. Więc te trzy produkty jakby potwierdzają to, że próbuję coś nowego, jeśli widzę w tym sens i logikę, bo oczywiście nieraz są produkty, które może w Röhnfriedzie nie aż tak, ale kojarzę na rynku pojawienie się kilku produktów, które jakby powielały się i nie miało to większego sensu. Natomiast takie produkty, jak tutaj właśnie wymieniłem, które są nowe, które wnoszą coś nowego, są innowacyjne i fajnie przemyślane, to jak najbardziej staram się wprowadzać, stosować. Natomiast nie ukrywam, że no muszę wcześniej do tego podejść i musi mnie to merytorycznie przekonać, że jest sens w podawaniu nowego produktu.
Okej, kolejne pytanie, czy uzupełniłbyś ofertę Röhnfrieda jeszcze o coś więcej?
No myślę, że tak. Jest taki herbochol, który podaje, to jest sedochol z dodatkiem witaminy B i to nawet już rozmawialiśmy też zakulisowo, żeby ten, bo ten produkt robi notabene Röhnfried, tylko że jest dla Herbotsa robiony, a No i tu jest problem taki trochę biznesowy, żeby to wypuścić teraz pod marką Röhnfried, no ale to jest naprawdę super produkt i szkoda, że go nie ma w naszej ofercie typowo. No i może jeszcze tak produkt, którego mi gdzieś tam brakuje, to są te Yellow Dropsy. No różne firmy mają te Yellow Dropsy, ja też używam akurat z Herboca tych Yellow Dropsów, a fajnie jakby Röhnfried sobie po prostu też wpuścił to w ofertę, no miałbym wtedy, że tak powiem, w swojej firmie te Yellow Dropsy. To są dwa produkty takie, które jeden produkowany przez Röhnfrieda, ale przez niego nie sprzedawany, a drugi po prostu, którego nie mamy w ofercie, więc jeśli te dwa produkty by się dało jakoś gamę rozszerzyć, to na pewno te dwa. A czy, wiesz, to też jest takie pytanie, bo może jest coś, na co jeszcze nie wpadłem, żeby się przydało. <laughs> No ale to myślę, że pracuje taki sztab ludzi, my wszyscy pracujemy w firmie Röhnfried nad tym, żeby zaspokajać potrzeby rynku, także no myślę, że jak coś kiedyś jeszcze wpadnie do głowy, to na pewno szefowie, właściciele firmy Röhnfried będą otwarci na nowe propozycje.
I kolejne pytanie, co cenisz w produktach, że mimo pewnie wielu ofert współprac za grube eurasy zostajesz przy Röhnfriedzie?
<laughs> No trochę tych ofert jest, nie będę ukrywał. Teraz już może trochę mniej, bo też te firmy gdzieś tam wiedzą, że ja z tym Röhnfriedem jestem i może trochę mniej, ale były takie tam 4-3 lata temu to mocne oferty i nawet no, lukratywne finansowo, żeby gdzieś tam przejść. Natomiast myślę, że po pierwsze to by było... No jednak jestem kojarzony z tą marką, myślę, jak nikt inny w Polsce, a myślę, że nawet w Europie mało jest aż tak kojarzonych z tą marką hodowców gołębi. Więc myślę, że to wizerunkowo nie byłoby najlepsze przejście do innej firmy, to jest z punktu widzenia marketingowego. Z punktu widzenia hodowlanego, sportowego, to ja naprawdę tym produktom ufam, znam właściciela, miałem przyjemność poznać dyrektorów, całą świtę firmy, oczywiście na czele z Moniką, ale o Monice za chwilę, więc no ja wierzę im po prostu, że oni tam kładą nacisk na tą jakość, a dla mnie w tej hodowli to mówię, no pieniądze są wydawane na gołębie, na karmę, na środki są drugorzędną sprawą, bo najważniejszy jest ten sukces, ten wynik sportowy, a tutaj nie można na tym moim zdaniem oszczędzać, muszą mieć wszystko ptaki najwyższej jakości, jeśli wymaga się od nich tyle, co ja wymagam. Więc to jest kwestia sportu. No a trzecia kwestia, że jestem dość stały w uczuciach i no nie ukrywam, że tutaj jedyną osobą, która mogłaby mnie odwieść od współpracy z firmą Röhnfried, to jest Monika Spychalska. Jeśli by któregoś dnia powiedziała: Bartek, zawijamy kitę, odchodzimy z Röhnfrieda, idziemy gdzie indziej, to pewnie bym odszedł, ponieważ Monika w bardzo trudnych czasach dla mnie, gdy tą współpracę zawiązaliśmy, pierwszy rok, pierwsze lata nie były dla mnie kolorowe, nie były różowe, nie były udane. Miałem kupę problemów finansowych, prywatnych, sportowych. I tak naprawdę ona mogła wtedy się odwrócić i odejść z tym wszystkim i nikt by nie miał do niej pretensji na pewno. I ja także.
A mimo to została, wspierała mnie, wspierali mnie jako firma Röhnfried, wspierała mnie jako osoba, koleżanka i tak dalej. No to ja nie odszedłbym teraz po prostu z Röhnfrieda, nawet gdyby mi ktoś tam jakieś bardzo duże pieniądze kładł na stół, to bym nie odszedł. Mówię, jedyna opcja taka, żebym ja odszedł, to jest to, że Monika mówi, że odchodzimy, mamy ofertę od kogoś innego, przenosimy się, bo nie wiem, bo się wypaliliśmy w tej firmie, bo coś się zmieniło, bo coś nie gra i tak dalej. To jest jedyna opcja, w jakiej ja bym mógł, póki Monika jest szefową tutaj na Polskę, odejść. Wiadomo, że jakby się zmieniła ta osoba, no to mogłyby się te drogi też jakoś inaczej tam poukładać, rozejść, natomiast na ten moment, póki Monika jest na swoim stanowisku, ja jestem, że tak powiem, na swoim i nasze relacje są, jakie są, to nie widzę takiej opcji, żeby z firmy Röhnfried po prostu odejść. Ja jestem trochę tak, może młodym człowiekiem, ale mam zasady takie ludzi z starej daty troszeczkę i dla mnie no, pieniądze wiadomo, że każdy potrzebuje i z nich żyje i musi utrzymać rodzinę, natomiast myślę, że niczego mi nie brakuje. W firmie Röhnfried jest mi bardzo dobrze i nie będę zmieniał czegoś, co znam od dekady, tak żeśmy wspomnieli, na jakieś tam obietnice nawet Złotych Gór, bo w życiu to różnie bywa i lepiej się trzymać tego, w czym jest dobrze i nie kombinować.
Okej. <clears throat> Czy uważasz, że stosując kilka produktów marki Röhnfried można poprawić już jakość swojej hodowli?
Tak, uważam, że tak. Oczywiście ja tu nie twierdzę, że samo podanie produktów zrobi z kogokolwiek mistrza Polski, czy choćby regionu, okręgu, czy nawet sekcji. Natomiast często słyszę, jak hodowcy podają jakieś robione przez siebie preparaty, czy preparaty jakiejś produkcji garażowej, czy wątpliwych firm. I uważam, że takimi produktami można więcej zaszkodzić niż pomóc, więc jeśli kogoś nie stać, jeśli ktoś nie ma możliwości i tak dalej, to lepiej dać 2, 3, 4 produkty dobrej firmy, jak na przykład nasza, aniżeli pchać jakieś zamienniki tanie w ogromnych ilościach. Bo można tylko ptaki potruć, można ptakom zaszkodzić, można po prostu wyniszczyć wątrobę, jelita, więc lepiej 3-4 produkty, ale naprawdę porządne. I tutaj nie wiem, no dla takiej hodowli typowo hobbystycznej, amatorskiej, to pozwolę sobie od razu wymienić, moim zdaniem Avidres Plus, Ustne Gano, Vitalo Top i powiedzmy Avifarm, czyli elektrolit z aminokwasami. I to są takie 4 produkty, na których można zarąbiście rozpłód poprowadzić, naprawdę nic więcej nie potrzebujecie do rozpłodu. I naprawdę gołębie lotowe już na tyle, żeby ogarnąć sobie zdrowie i jakąś regenerację po locie podstawową. Ja nie mówię, że to jest na mistrzostwo tam świata, ale już jakąś podstawę w zupełności wystarczy i nic więcej za bardzo nie potrzebujecie, żeby te gołębki chociaż sobie w zdrowiu utrzymać.
Mhm.
Właśnie teraz opowiedziałeś o kilku produktach takich, które można zastosować śmiało. A bez jakich trzech produktów, żebyś wymienił te trzy produkty, bez jakich nie wyobrażasz sobie swojej hodowli? Produkty oczywiście z marki Röhnfried.
Ja u siebie, tylko to mówię, ja u siebie, to na pewno jest Avidress Plus, bo u mnie to idzie cały rok na okrągło. Usnegano to jest drugi najważniejszy produkt w mojej hodowli. I trzeci, którego sobie nie wyobrażam na przykład sezonu lotowego, bo mówię, podaję 3/4 mojego życia, to jest Blitzform. To tych trzech produktów naprawdę no, nie widzę za bardzo swojej hodowli bez tych trzech produktów, bo one są u mnie cały czas, nie? No i w sezonie też nie sposób pominąć Carnispeedu, nie? No bo też podaję go praktycznie codziennie w sezonie lotowym, czy tuż przed sezonem, no to też bym go jeszcze dodał jako tego czwartego, nie? No reszta produktów może nie jest już aż tak krytyczna, ale te cztery, które wymieniłem, no to dajemy naprawdę w bardzo, bardzo często, nie? Bo powiedzieć, że w dużych ilościach to może źle powiedzieć, bo dajemy w ilościach narzuconych czy tam nakazanych przez producenta, ale no dajemy po prostu regularnie przez cały rok. Usnegano na pewno, Avidress na pewno, w sezonie lotowym Blitzform i Carnispeed to są takie elementy must have.
Okej. Kolejne pytanie. Czy bez marki Röhnfried uważasz, żebyś był w stanie osiągnąć to, co osiągnąłeś do tej pory w wynikach i w hodowli?
To jest takie pytanie, trochę na to odpowiedziałem. Czy byłbym w stanie? Nie wiem. Nie będę tutaj mówił, że byłbym, nie byłbym. Pewnie tak, ale myślę, że zajęłoby mi to bardzo o wiele więcej czasu. Bo przede wszystkim, tak jak mówiłem, w ciężkich chwilach pomoc firmy Röhnfried, pomoc Moniki, to myślę, że była decydująca, żeby się podnieść, że tak powiem, z dna. Na pewno cała ta otoczka teamu, współpraca z Bartem, gdzieś tam używanie środków i trochę bazowanie na, początkowo przynajmniej na czyichś doświadczeniach i tym, co już wiedzieli o stosowaniu preparatów, na pewno też pomogło, żeby tą drogę skrócić. Więc czy bym osiągnął? Znając mnie, pewnie bym to osiągnął, tylko mogłoby to zająć dużo więcej czasu. Także nie mówię, że to tylko firma Röhnfried sprawiła, ale też nie mówię, że bez firmy Röhnfried byłbym tu, gdzie jestem, bo uważam, że jesteśmy bardzo dobrym kolektywem I naprawdę myślę, że Röhnfried może być zadowolony z naszej współpracy. Ja jestem bardzo zadowolony z naszej współpracy i tak jak mówię, w hodowli to wszystko się po prostu musi zazębiać i to jest zawsze bardzo wiele czynników, bo to jest gołębnik, to jest gołąb, to jest opieka, to jest zdrowie, to są suplementy, to jest karma. I na pewno bez któregoś elementu z tej układanki pewnie w końcu byśmy doszli też do tego, ale na pewno ta droga byłaby dużo dłuższa, bardziej kręta i wyboista. Także no naprawdę jestem wdzięczny tej firmie za to, w którym miejscu jestem ja i myślę, że na rynku polskim jesteśmy razem, bo wzajemnie sobie na pewno mocno pomogliśmy i no i myślę, że i mam nadzieję, że no ja przynajmniej za siebie mogę powiedzieć, że nie żałuję tych 10 lat razem. <laughs> Zabrzmiało to jak jakiś romans, ale nie żałuję tych 10 lat razem i mam nadzieję, że firma Röhnfried też tych lat i tej, że tak powiem, inwestycji w moją osobę też nie żałuje.
Okej. I ostatnie pytanie. Co odpowiedziałbyś hodowcom, którzy dopiero decydują się na stosowanie Röhnfrieda w swojej hodowli? Jakieś może podpowiedzi, jakieś...
Przede wszystkim, żeby zadzwonić do kogoś z teamu, czy to do Moniki, czy to do mnie, czy do Krystiana Nowaka, do, nie wiem, Darka Bączka, do Mirka Barana i Seby Smułki, no nie wiem, kto tam jeszcze, Gasperowicz Adam jest, żeby nikogo nie pominąć, Tomek Babral i się doradzić. Nie kupować też, że tak brzydko powiem, na pałę produktów i nie wywalić pieniędzy na całą apteczkę niepotrzebnych rzeczy, tylko skupić się po rozmowie z hodowcą na produktach, które na dany okres są naprawdę niezbędne i potrzebne, nie przesadzać z ilością, dać sobie pomóc i jak sobie już damy to pomóc i weźmiemy, kupimy te 2, 3, 4 czy 5 produktów, czy 10, kto tam jak chce, to nie dodawać już więcej. Czy z tej firmy, czy z innej firmy. Nie dublować się, bo to nie ma sensu, bo ja wiem, jak nieraz do mnie hodowcy dzwonią i mówią, on daje, dajmy na to tam strzelę, Rotosal, Avifarm, BT-Amin Forte, ale do tego jeszcze Belgasol i jakiś inny elektrolit, Toliamin 3+, tak?
Czy toliami?
No ale po co? No jak to, te wszystkie produkty się niemalże dublują, tak? Więc nie podajmy tych wszystkich produktów razem, tylko zadzwońmy do kogoś, kto ma trochę rozeznania w tym temacie i wiecie, no myślę, że żaden z tych chłopaków nie powie czegoś takiego, masz toliamin, to go wylej, kup beta-amin, nie? No nie, no każdy z nas jest normalny i ci powie, zużyj sobie ten toliamin, bo to jest praktycznie podobny produkt do beta-aminu, ale już nie kupuj beta-aminu, nie dolewaj go razem, bo to się dubluje i nie ma sensu, tak? A kup sobie do tego na przykład mum, który zastępuje tutaj troszkę inne substancje czynne i wtedy będzie okej, nie? Także no myślę, że to jest przede wszystkim, żeby się poradzić kogoś, kto ma jakąś tam wiedzę na temat tych produktów I zawsze troszkę lepiej trochę mniej, pomimo że wiadomo, że powinno nam zależeć na dużej sprzedaży, okej, ale jeśli ty kupisz te produkty, one ci faktycznie pomogą, to ty będziesz wracał co roku, kupował te produkty i zostaniesz z nami na dłużej. A jeśli ty raz kupisz produktów, bo my ci napchamy do kieszeni i się na tym zawiedziesz, no to pewnie już nigdy nie wrócisz do nas. Także no moim zdaniem lepiej zadzwonić do kogoś z teamu, porozmawiać chwilę. Wiadomo, że my też mamy swoje życie, swoje prace i nie mamy czasu nieraz rozmawiać, ale to wystarczy się wtedy umówić, kurczę, zadzwonię tam pod wieczór czy po południu, kiedy tam kolega będzie miał czas i porozmawiamy sobie, wytłumaczymy co i jak i do tego się zastosować, nie kupować, nie robić z tego u siebie sklepu gołębiarskiego, tylko kupić kilka produktów po naradzie z jakimś dobrym hodowcą doświadczonym w tym temacie i myślę, że to jest taki cały klucz do rozpoczęcia suplementacji. A jak nie, to mówię, Monika też jest i też, pomimo że może nie jest hodowcą, ale też siedzi w tych produktach już też ponad 10 lat i rozmawia z nami wszystkimi i też wie, jak jest nasze spojrzenie, że nieraz ktoś tam też wiem, że pisze do Moniki, bo się wstydzi do mnie napisać i zapytaj Morela, co by podał wtedy i wtedy. I pomimo, że Monika wie, co ja odpowiem i co ona może odpowiedzieć, to weź mi tu napisz, bo hodowca chce, żeby screen od ciebie poleciał, nie? No i ja to odpisuję, ale Monika też ma bardzo dobrą wiedzę, umie doradzić, umie podpowiedzieć i spokojnie można do Moniki też zadzwonić, napisać. Wiadomo, że też ma małe dzieciaki i dom na głowie i pracę, ale jak będzie miała chwilę czasu, to na pewno też odpowie. Także no to myślę, że jest taka moja porada na temat rozpoczęcia zabawy z suplementacją firmy Röhnfried czy jakiejkolwiek innej też firmy, nie?
Tak jak Bartek powiedziałeś, <clears throat> większość tych pytań i tak tyczyła się bezpośrednio o twoją osobę i współpracę z marką Röhnfried, dlatego tutaj szefowa postanowiła, aby taki filmik nagrać i żebyś opowiedział na kilka pytań, żeby też telefonicznie nie został ty zamęczony, czy też on, ale oczywiście i szefowa, jak i ty również ochoczo byście na te pytania odpowiadali. Także no.
No każdy, kto wie, to wie, że ja tam nie mam z tym problemu, jak tylko mam czas, to odpowiadam, rozmawiam i tak dalej. Natomiast jeszcze jedna rzecz, że czemu taki filmik, bo niektórzy się tam na pewno będą pytać, no bo też ile możemy mówić o tym, co ja robię w hodowli. No jeśli wejdziecie na kanał Röhnfried TV, znajdziecie tam materiały ze mną o lotach gołębi młodych, o adeno, o prowadzeniu gołębi, o każdym dniu, co podaję suplementacyjnie, o okresie pierzenia, o okresie szczepień, o okresie rozpłodu, więc wróćcie sobie do tamtych materiałów, tu się nic za bardzo nie zmieniło. Natomiast teraz po prostu no, przedstawiliśmy odpowiedź na te wasze najczęściej zadawane pytania właśnie a propos mojej współpracy z marką Röhnfried. Także myślę, że coś takiego nowego, też ciekawego, inny format. Także dziękuję bardzo za te Kilkanaście, dziesiąt minut spędzonych ze mną i z firmą Röhnfried. Mam nadzieję, że zobaczymy się wszyscy na wystawie ogólnopolskiej w Katowicach na naszym stoisku firmy Röhnfried. Ja też prawdopodobnie, jak dożyję, tam będę, <laughs> także zapraszam serdecznie. Nie bójcie się mnie, bo to, że ja mam czasem złą minę, jak wielu z Was później dzwoni i mówi, to nie znaczy, że ja jestem zły, po prostu mam taki wyraz twarzy i ciężko go zmienić, ale jestem raczej pogodnym grubaskiem, także podchodźcie, przywitajcie się, pogadamy, jak tylko będzie czas, bo oczywiście na targach jest Was zawsze setki, tysiące, więc jak tylko będzie czas, to porozmawiamy. Zapraszamy na nasze stoisko, na pewno szefowa na rzecz tego 75-lecia coś fajnego wymyśli, także będzie się działo. Zapraszamy i życzę wszystkim udanych, co? Weryfikacji już nie, wyników nie, to pierzenia i przyszłego sezonu. Dobry lot.